Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj dobra kolejna wiadomość dla sportowego Nowego Sącza. Podpisujemy za chwileczkę umowę z panem Łukaszem Pławeckim, naszym mistrzem, dotyczącą korzystania z klubu Halny dla mieszkańców Nowego Sącza całkowicie bezpłatnie, ulica Borelowskiego. Duży program, duży projekt. Mam nadzieję, że mieszkańcy będą z tego masowo korzystać i będą zadowoleni. Chyba już od dzisiaj będzie można przyjmować zgłoszenia, prawda?
Tak, jak najbardziej zapraszam wszystkich na ulicę Borelowskiego 27 do klubu Halny. Można skorzystać z pełnej oferty klubu, czyli sporty walki, siłownia, fitness, treningi dla dzieci. Wystarczy, że okaże się dowód, że jest się mieszkańcem Nowego Sącza i można korzystać przez cały miesiąc za darmo.
Bardzo się z tego cieszę i mam nadzieję, że to będzie masowa organizacja. Szanowni Państwo, bardzo ciekawy projekt właśnie ze strony miasta. Podpisuje umowę z szefostwem klubu sportowego Biegoniczanka. Przeznaczamy poważne środki na to, żeby trzy grupy po 18 uczestników mogły rozwijać swoje umiejętności sportowe. Chodzi tutaj oczywiście głównie o zajęcia z piłki nożnej. Bardzo się cieszę, że tego typu projekty powstają na terenie miasta Nowego Sącza i mam nadzieję, że też będzie się to cieszyło Państwa zainteresowaniem.
Serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych do klubu sportowego Biegoniczanka na zajęcia. Klub znajduje się przy ulicy Towarowej. Zapisy pod numerem telefonu 602 223 691.